Co to za nasionka?
Tutaj mamy listę, jest bardzo dużo nasion kwitnących kwiatów
Aha. O.
i troszkę warzyw. Już, już. Już nasypię
Robię sobie filmiki na YouTube, nie szkodzi? Reklama jest.
i zaklejam, żeby się pani nie wysypało.
Super.
A wy tam je, a zostaw tam.
To jest sadzenie, tak? Sadzenie jakichś warzyw, tak? Ziół, aha.
Ale jak Państwo chcą, to oczywiście mogą.
Jest, mam jeszcze jeden.
Rękawiczki tylko bym prosił te takie wielo, wielo, tak jak Pani mają do z boku, dobrze? Bo jeszcze wykorzystamy.
Dobrze. I jeszcze mam wielorazowe.
Dobra? Będziemy sobie dosypywać, bo będą też inne rzeczy.
A tu jest o tym, co w Krakowie mamy już, tak?
E, tak, tutaj generalnie zachęcamy do tego, żeby zapisać się do newslettera Z Z M-owego właśnie e, i dzięki niemu jakby przesyłamy mieszkańcom wszystkie informacje związane z tym, co się dzieje zielonego w Krakowie, jakie inwestycje powstają, e, jakie są postępy, które już trwają, jakie są wydarzenia, tak jak dzisiaj na przykład.
Aha. A.
I można się zapisać i w zamian wylosować nagrodę.
Aha, a to może się zapiszę.
I do tego e, oliwa. To jest pesto, tak. Jak? Bo panie nie wiedzą, czy jeść, czy nie jeść. Jeść. Nie, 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 że panie, tylko tutaj nie wiedzą, czy brać, czy nie brać, bo zający chłodnik z buraków. Buraki właśnie mają takie super energetyczne działanie, więc też polecam. Talerzyki potrzebuję. A, to kolejne.
A ziemniak jaki jest?
Ziemniak jaki jest? Ziemniak jest polski już.
Już, tak?
Tak, ale jeszcze tunelowy. Nie z ziemi. Znaczy nie jest, jeszcze nie ma. Z pierwszej się pojawiło, ale takie malutkie.
Z ziemi, tylko z tunelu.
Z ziemi, tylko z tunelu. Wszystkie, generalnie jeszcze wszystkie, ponieważ jest zimno, większość warzyw jest jeszcze tunelowych. Szparagi już nie są tunelowe.
Taka mądrość jakaś, tak? Jak wszystko u, ten... Uprawiać? Uprawiać, tak? Proszę?
Dużo mądrości, dużo pyszności.
A, fajnie.